Pewnie zastanawialiście się nad wyborem komputera. Czy to może być PC, czy może wolicie Maca? Dzisiaj Wam zaprezentuję akurat iMaca. Tą większą wersję, nie pamiętam już, ile ona miała, jaka ona miała wielkości, ile cali, ale to zaraz włączymy stronę Apple'a i zaraz się okaże. No więc przejdźmy do samego wyglądu komputera. Komputer wygląda tak. Może Wam to trochę dziwniej wyglądać, bo nie wiem, sam to widzę po prostu w odwróceniu na ekranie. No więc włączmy go. Muszę wpisać tylko hasło. Może trochę Wam zmienię. No. O. Właśnie, proszę Państwa, to tak mniej więcej wszystko wygląda, no. Myślę, że dobrze tutaj wszystko widzicie. No, co tutaj mam zaprezentować? Wszystko tutaj płynnie chodzi. Do prezentacji całego systemu operacyjnego to już w innym odcinku, bo to akurat tutaj mówię tylko o Macach. No więc dobra, Apple. Weźmiemy sobie na Maca, na stronę tego. iMac. No więc teraz Wam zaprezentuję trochę tutaj informacji o tym Macu. Zobaczyć te wszystkie informacje na temat tego Maca. Więc ja tutaj już nie będę przedłużać nic. Wezmę sobie iMac. iMac, zobacz, jak smukła może być moc. No tutaj trochę akurat przesadzili z tą smukłością, jak robią zawsze zdjęcia. Ja też zrobiłem takie zdjęcie to pod kątem takim, że tutaj nie widać, bo to jest taka po prostu, wiecie. Tutaj jest takie, a zresztą to potem pokażę, już nie będę przedłużać. No, piękny ekran panoramiczny, to bardzo mi się podoba ten jego ekran, w ogóle design jest świetny. Tutaj przejdźmy sobie do danych technicznych. Ekran o przekątnej 27, jest 27 cali z podświetleniem LED w technologii IPS, rozdzielczość 2560 na 1440, możliwością wyświetlania milionów kolorów. Tutaj to tego to już nie będę czytać. Możecie sobie zawsze zaglądać na tą stronę. Oj, dużo kosztują właśnie, to już zauważyliśmy. Jak na Apple to nie jest aż tak mega dużo, bo Apple dużo jeszcze droższych rzeczy robi.
Ale moim zdaniem to jest warte tej ceny. 3,4 GHz tutaj, a na tych GHz to ja się nie znam, więc nie mogę powiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest słabe. Czterordzeniowy procesor Intel Core i5, to akurat mi się podoba, chociaż mógłby być i7. Turbo Boost nawet do 3,8 GHz z 6 MB pamięci podręcznej L3. Tu właśnie mówię o tym Macu 27-calowym, który ma 3,4 GHz, 8 GB, dwa moduły. Możecie sobie poczytać, ja tutaj nie będę już przedłużać. Bardzo dużą pamięć nam oferuje tutaj Apple. Bardzo się postarali, design extra, już nie chcę tego powtarzać, ale naprawdę bardzo mi się to podoba. Tutaj mamy wszystkie instrukcje, znaczy nie wszystkie instrukcje, bo to są w opakowaniu. Gładzik trackpad, mysz Magic Mouse, klawiatura bezprzewodowa Apple. No proszę bardzo, ten to jest taki malutki, co mój kuzyn ma, a tutaj jest ten mój. O, Jezu. Dobra, zapomniałam o tej opcji. Naprawdę, design extra, już nie chcę powtarzać. <laughs> I teraz możemy mówić. Pierwszy plus, makowski. Drugi plus, no bardzo szybko działa, nie wiem, pewnie na PC by gorzej działał, ale Mac jest przystosowany bardzo do tego systemu i naprawdę, jejku, naprawdę nie mogę, tutaj mało do czego można się przyczepić. Nie wiem, przejrzyjmy sobie preferencje. O. No, mi się tutaj wszystko podoba. Opcja dwóch monitorów też mi się podoba. Bardzo. W Windowsie jeszcze czegoś takiego nie widziałem. No chyba że w Windowsie 8, który jest do niczego moim zdaniem. Bardzo, naprawdę mi się podobają te wszystkie animacje, te wszystkie bzdurki i tak dalej, itp. Itd. No po prostu. Co tutaj dużo mówić. Płynnie, szybko wszystko działa, wszystkie animacje lepiej, dobrze działają. Tutaj nie da się do niczego przyczepić. Naprawdę. No, program mój do montażu. Zobaczmy sobie, jak on tam mógł zaprezentować. iMovie, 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 makowski program, makowski.
Tutaj akurat do szkoły sobie przygotowywałem jedną rzecz. To można sobie usunąć. Aha. To nie wiem, co to jest. To też usuniemy. Przepraszam, że ja tak tutaj kręcę. A teraz czego możemy się spodziewać w naszym pudełku? Oczywiście. Oczywiście samego iMac'a, myszkę lub gładzik Magic Trackpad i oczywiście klawiatury. Ale jak to zawsze Apple musi wymyślić klawiaturę, żeby nie dało się jej wyczyścić. No, czy dobrze działają tutaj gry, bo też najlepiej to wiedzieć. Może na przykład Minecraft, to jest taka moim zdaniem wymagająca troszeczkę gra. Biorę sobie moje miasto. Chociaż ja akurat nie używam dobrej do tego myszki. Wezmę tą drugą, a nie, druga nie działa. Dobra. Tutaj akurat tą myszką makowską słabo się gra w tą grę, ale naprawdę Mac sobie dobrze radzi z grami. Imalin. <laughs> Stacja mojego metra w Minecrafcie. Imalin, Imalin, Imalin. Śmieszna nazwa czy głupia nazwa? Możecie napisać w komentarzu, chociaż że mi na tym nie zależy. No dobra. Ja i tak gram na Windowsie w gry. Tutaj kiedyś zainstalowałem. W następnym odcinku jak zrobić partycję. Jak zrobić partycję, żeby na jednej połowie dysku był Mac, na drugiej Windows. Jeśli chcecie zadać pytania, to piszcie w komentarzach. Więc ja się z wami żegnam. To ja się już z wami żegnam. Mój Mac pewnie też was żegna. No więc cześć.